Część z nas pewnie jeszcze pamięta, jak duży problem miały kiedyś służby porządkowe z porzuconymi autami, które całymi miesiącami, a nawet latami blokowały i miejskie, i spółdzielcze parkingi. Od kilku lat dzięki pracy legionowskiej Straży Miejskiej ta sytuacja się już znacznie poprawiła, a każdego roku z ulic miasta znika coraz więcej samochodowych wraków. W ostatnim tygodniu na zasłużoną motoryzacyjną emeryturę udały się kolejne porzucone auta. Zostały one odholowane z ulicy Broniewskiego trzeciego Maja oraz z okolic legionowskiego stadionu.
Te właśnie pojazdy, które w tym tygodniu były holowane, to rzeczywiście pojazdy, które jakby czynności w tych sprawach były prowadzone przez kilka miesięcy. Niejednokrotnie te sprawy, tak jakby jeden z tych przykładów właśnie i z tych przypadków scholowanych, sprawa ciągnęła się od dwa tysiące siedemnastego roku. Także gdzieś tam te czynności trwały, pojawiał się właściciel, aczkolwiek gdzieś tam niejednokrotnie jest tak, że właściciel już nie żyje, nieprzerejestrowany pojazd. Także każda sprawa jest indywidualna, każda sprawa ma jakby swoje takie zakończenie, które no niekoniecznie powtarza się w innych sprawach.
Tylko w dwa tysiące osiemnastym roku Straż Miejska wszczęła aż sto siedem postępowań, których celem było ustalenie właścicieli aut wyglądających na porzucone. Kolejnym krokiem oczywiście, gdy już udało się to zrobić, było wezwanie ich do tego, żeby na własny koszt usunęli je z ulic. Większość z nich na wezwanie zazwyczaj odpowiada i to robi, jednak nie zawsze. W dwudziestu dwóch przypadkach samochodowe wraki musiała usunąć Legionowska Straż Miejska.
Jest to żmudna praca, ale pokłosiem jakby tej sytuacji później jest to, że gmina nie ponosi kosztów holowania takiego pojazdu. Kiedyś, czyli wcześniej, firma, która holowała z Nowego Modlina, to było czterysta złotych, teraz jest kwota niższa troszeczkę i jest to trzysta złotych za holowanie.
Zgodnie z przepisami takie odholowane auto jest następnie przetrzymywane przez pół roku na parkingu i jeśli przez ten czas właściciel się po nie nie zgłosi, jest ono wyrejestrowywane, a następnie złomowane.
Nie może stać i zagrażać i stwarzać zagrożenie dla życia i zdrowia mieszkańców. Elementy ostre, niejednokrotnie szyba wybita, ktoś może niedopałek wrzucić, spowoduje pożar, dzieci wiadomo przychodzą do szkoły i tak dalej, i tak dalej. To są sytuacje, które no niestety na co dzień mamy, a wiemy, że już takie były. Płonęły u nas samochody, płonęły zaparkowane w Legionowie i tutaj nie chcemy dopuścić do tego, żeby takie warunki, takie sytuacje stwarzały właśnie takie zagrożenia.
Ostatnie holowania nie zamykają niestety tematu porzuconych pojazdów. Straż Miejska już wytypowała kolejne wraki do usunięcia. Jeden z nich stoi na parkingu przy ulicy Kolejowej w pobliżu stacji P K P Legionowo Przystanek. Tylko więc czekać, aż i on podzieli los innych autowraków.